Ale przede wszystkim zobaczyć ogród japoński dużo w ogóle nie widziało, a wtedy to jest warte.
Bolesławiec 15 grudnia. Jesteśmy na Forum Równych Szans i Praw Kobiet w Bolesławcu. W tym momencie jest dyskusja, wnioski i uchwał przygotowywane przez zarząd tego forum.
Śpiewające fontanny w niedzielę Tego. Także to jest bardzo sympatycznie.
Popatrzmy.
Uważam, że warto zobaczyć.
Ja uważam, że to warto zobaczyć, naprawdę.
To możemy bez wyjazdu do
Opera.
No i zawdzięczamy to Ewie, bo Ewa wyskoczyła.
Tak jest, ja jestem
Tak, inicjatorką.
Czyli napisałam tak, 22 czerwca, słuchajcie, już jest nawet zaplanowany wyjazd. Nie wiem, czy tam panie z tyłu usłyszały. Bo nas za długi stół.
Tak trzeba teraz
No.
Inaczej ułożyć.
22 czerwca wyjeżdżamy do Wrocławia na Macbeta Verdiego. Koszt 65 zł na następnym spotkaniu.
Ale jeszcze ogród japoński i pokaz fontanny.
I ogród japoński i pokaz fontan w tym będzie.
Fontanny są za darmo.
Fontanny są za darmo, tak. Nie kąpa się. Ogród japoński coś kosztuje. Ogród japoński jest Jakoś tak, chyba.
3 złote chyba.
Tam są grosze.
No, a to będzie czerwiec, to już będzie wszystko kwitło, myślę, że
Nie, japoński. Warto zobaczyć japoński.
Ja wiem, ja byłam, ale ja botaniczny ładniejszy.
To teraz tak, Pani Przewodnicząca, jeszcze raz te cele, co by nam to nie umknęło. Wszystkie po kolei, bo to trzeba zebrać.
Stanę, żeby może wszyscy słyszeli, ale tam nie jest.
Nie wiem, czy jeszcze jest sadzenie lasu, jeśli chodzi o SLD. Panie Przewodniczący, czy my będziemy robić w tym roku sadzenie lasu?
Czyli tak, pierwszy podpunkt, wspólne spotkanie integracyjnie międzypokoleniowe. To musimy jeszcze ustalić, jeśli chodzi kiedy i zrobimy. Spotkanie z ciekawymi ludźmi z powiatu i okolic, prezentacja pasji i zainteresowań. Wyjazd wspólny 22 czerwca na Macbeta, w tym ogród japoński, koszt 65 zł.
Już zacząć odkładać.
Tak, zapisać w kalendarzu.
Tak, tak, bo to jest ważne.
I czwarty podpunkt, pozyskiwanie metod, środków, kontaktów celem wspomagania środowiska w zakresie kształtowania pozytywnych emocji i otwartości.
Ja tu mam jeszcze jedną propozycję.